Widzowie, dziś gramy w Rivals. Część trzecia. Tak, część trzecia. Napiszcie, jaką chcecie serię. Pytaliście o live'a. Live będzie na 50 subów, bo od tego się da, większość was pewnie wie. O, tutaj jest Kocham Różowy. Kocham Różowy. No dobra, to włączmy. Sorry, bo nie nagrywałem, sorry, to już jest 2-3. 2-3, no. Z typem, który się nazywa Kocham Różowy. Ale tyle momentów się nie nagrało, było spoko. Szkoda. W każdym razie szkoda, ale gramy dalej. Nie poddajemy się. Ach. Teraz nadrobimy to szybciochem. On jest na górze, na bank. Jest. Trzyma. Ile? Jak mało! 3-3. Chcieliście live'a, live będzie na 50 subów z Rivals. Słuchajcie. 50, to zapamiętajcie sobie. O. Co on robi? To jest straszne. Kurczę. Różowy błędem. Ojojoj. Ale dobra, gramy dalej. Nie przejmujemy się, że połowa filmu nam się nie nagrała. Za to będą dwie dodatkowe rundy. Widać, spodobała wam się seria z Rivals plus 2 suby. Super. I wbijamy 50. I w ogóle będzie to jest pierwszy film z serii Wbijamy setny level na moim koncie, na komputerze, bo na swoim takim co mam już 40 któryś, ale to jest ja wolę na komputerze, Jak się gra w ogóle. Napiszcie, na czym wygracie. Coś słabo mi dzisiaj idzie. Ha. Dobra, gramy dalej. Dobra, widzowie, gramy dalej. Szukamy jakiegoś typka, albo po prostu zróbmy tak. 1 na 1. Prosto. No i będziemy grali. Generalnie. A że jeszcze muzyczkę odpalę. Gramy, widzowie. Już muzyczka w tle jest. Szukamy graczy. O. By znalazło, nie? Dawajcie! Niech ktoś wejdzie. Kurczę. Anulowany. To pójdźmy na strzelnicę. Co tutaj możemy wziąć? Wszystkie z tego rządku. Tutaj mamy pada w ogóle. O. Skąd go można wziąć? Nie wiem. Napiszcie w komentarzu. I udostępnijcie kanał, to będzie ten live. Obiecuję wam. Obiecuję. Obiecuję, no. Obiecuję. Docki, docki. Nie wiem, czemu ja mam tak. To są docki. Yeah. Nie, no nie. Jest! Nie arena. Ja nie lubię areny. Lecimy. Kocham tą mapę. Kiedyś nie cierpiałem, teraz lubię. A, co już się zaczęło? Rozdedu. Stara gwiazda, okej. Ci ludzie tam. Ale kampania. Kurde. Lecimy. Skąd gościu to wziął, nie? Okej. Ojojoj.
Ma mało HP na pewno. Co on w ogóle robi? On jak tryharduje, nie? A se skampię, albo nie, to ja sobie. Kto miał więcej? On milimetr, nie? Jakbym wtedy się nie dał, to by było. <sighs> Wracam po drugiej przerwie, więc dlatego dużo nagrywam. Polecam. Tam gdzieś pewnie siedzi chłopek. Albo tu. Raczej tu, bo tak myślę. Jak coś myślę, to musi tak być. Nie ma. O, co jest? W zamku siedzi na 100%. Ale co to za będzie? Co kampi? Ej, nie ma go. Gdzie on kampi, nie?
Lua no céu, clareando a praça, som que ecoa, energia
Ej, kampi, nie? A jednak nie.
sorriso no ar, a festa começa, ninguém vai parar.
Zróbmy taki trik, myk. Ma. Jest! Jest! Ale go załatwiłem. <laughs> A. 2-1 jest łatwo. Gdzie on jest? O ja. Bros. Tu jesteś, cwaniaczku. Jest! Co?
Zimno mi. <laughs> Oh my god, bro. Jest! Ale Sigma!
Som que ecoa, energia que
<laughs> Nie było nic.
Meninas gira, sorriso no ar. A festa começa, ninguém vai parar.
Co to było? O! I tak, widzowie, kończymy dzisiejszy filmik. Pa!